Zaczęliśmy od minifinałów w placówkach oświatowych na terenie Dzierżoniowa, Niemczy, Pieszyc i Gilowa. Zebrana kwota przez placówki oświatowe to ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. W tym miejscu bardzo dziękuję dyrektorom jednostek za przeprowadzenie minifinałów. Odbył się wczoraj dziewiąty Wielkoorkiestrowy Wieczór Kabaretowy, kabaret FIFA Rafa i Marcin Daniec. Zebrana kwota z licytacji to ponad około jedenaście tysięcy złotych.
Było kilka licytacji, które były najciekawsze. Jaki gadżet udało się sprzedać najdrożej?
Najdroższe, jak dobrze pamiętam, to koszulka Roberta Lewandowskiego, lot balonem, biżuteria od zakładów jubilerskich. Od godziny siódmej na ulicach Dzierżoniowa, Pieszyc, Gilowa i Niemczy kwestuje stu czterdziestu pięciu wolontariuszy. Na tą, na ten moment możemy zadeklarować kwotę ponad sto czternaście tysięcy złotych.
A czego możemy się spodziewać po południu podczas już finału na scenie?
Podczas finału na scenie zaczynamy o godzinie szesnastej, wystrzałem przez Regiment Srebrnogórski. Następnie zespołu Amatorski Ruch Artystyczny Dzierżoniowskiego Ośrodka Kultury. Około siedemnastej piętnaście Oliwia Walicka. Po koncercie Oliwii licytacje i gwiazda z wieczoru zespół Liber plus Inoros.
Jakie dzisiaj najciekawsze gadżety pojawią się na licytacji?
Z licznych licytacji, które przygotowaliśmy dzisiaj na dzierżoniowski rynek, możemy pochwalić się wczasami dla dwóch osób w Sarbinowie z pełnym wyżywieniem oraz noclegiem z kolacją w hotelu Bardo. Myślę, że mieszkańcy bardzo chętnie włączyli się w tą akcję. Od rana tutaj też pomagamy wolontariuszom, jeździmy, pytamy się. Nie ma żadnych zastrzeżeń, mieszkańcy bardzo chętnie wspierają tą ideę.
Zdobyłaś mnie, dziś z trudem walczysz o mnie. Jutro znów zmienisz to wszystko, co dzisiaj powiem. Zbyt łatwo miałaś mnie, dziś musisz walczyć o mnie. Zawróciłaś to wszystko, co dalej powiem teraz. Kiedy za mną chodzisz, serce moje zwodzisz. Chcę być całkiem sam. Zapomniałaś sami, kiedyś obiecałaś słowa jak okruchy, zdmuchnęłaś pod stół. Już za późno teraz, kiedy za mną chodzisz, serce moje zwodzisz. Chcę być całkiem sam. Zapomniałaś sami, kiedyś
dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Dzierżoniowie. Jak wygląda zbiórka na ten moment?
Zbiórka wygląda bardzo dobrze. Przypomina mi się dwudziesty piąty finał, kiedy sztab Dzierżoniów przekroczył dwieście tysięcy, wtedy pod moim jeszcze przewodnictwem. Wynik jest bardzo dobry. Teraz na godzinę dziewiętnastą deklarujemy kwotę blisko stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. Kolejka wolontariuszy do rozliczenia jeszcze, więc E, tak, po cichu myślimy, że te dwieście tysięcy będzie przekroczone. Czy padnie dwieście osiem tysięcy? Zobaczymy. Ja życzę obecnemu szefowi Radkowi Drabczykowi tego z całego serca, bo wiem, że jeżeli te rekordy są, to naprawdę wtedy serce się śmieje.
A jak poszły licytacje?
Licytacje poszły w tym roku fenomenalnie. Wczoraj wieczór kabaretowy ponad dziesięć tysięcy. Dzisiaj licytacje na rynku ponad siedem i pół tysiąca. Na Allegro licytacje idą niesamowicie. Koszulka Krzysztofa Piątka dwa tysiące siedemset. Monster Truck, który został podarowany przez pasjonatów z Podzamka, z powiatu kłodzkiego, prawie siedemnaście tysięcy, a aukcja jeszcze będzie trwała ponad półtorej godziny. W związku z tym te wszystkie aukcje powodują, że wynik jest taki, a nie inny.
Czy czujecie to, to zaangażowanie ludzi, mieszkańców, którzy chcą wrzucać do tych puszek, chcą uczestniczyć w finale?
Tak naprawdę te otwarte serca to są bezcenne. Ja wiele lat, kiedy prowadziłem sztab WOŚP-u, zawsze to podkreślałem, że nieważne są kwoty wrzucane do puszek. Ważne są, ale ważniejszy jest ten uśmiech, to pozytywne myślenie, te deklaracje wsparcia, bo można wrzucić złotówkę do puszki, ale uśmiech, wsparcie i dobre słowo powodują, że nam się chce z roku na rok coraz mocniej, coraz więcej, coraz lepiej dla ratowania życia dzieci. To jest bezcenne.